Siema, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić bat. Bat. To jest jakby taka tyczka mała, bez kołowrotka też jak coś, patrzcie tu. Nie ma kołowrotka, po prostu tak się wysyła teleskopówka taka. Bat, jak zrobić bat dokładnie i wszystko do niego jakby tak zrobić i dopasować do dokładnej długości, więc to akurat są takie ważne rzeczy w bacie. Akurat tak na baty dokładnie nie łowię, ale czasami się zdarzy. Pierwsze co, to bierzemy sobie żyłkę. No i tutaj mam już wszystko przygotowane, żyłkę i haczyk. Taki mikrus, taki fajny mikrus i ogólnie to spławik jest najważniejsze w tym. I jak zrobić bata, to jest to bardzo ważne, żeby tyle, ile ma bat metrów, mój akurat ma 3 metry, to tyle żyłki dać po prostu, to akurat trzeba tak to zrobić ogólnie, więc ja idę odmierzać 3 metry żyłki, może więcej, trochę tak 3,5, żeby wszystko na wiązanie starczyło i po prostu to idę robić. No i właśnie tutaj sobie robimy, ja już chyba tutaj odmierzyłem gdzieś tak na oko 3, może 3 coś, czy jeszcze troszeczkę. O, to tutaj metry prawie. Teraz najważniejsze co, to przeplatamy sobie od góry żyłkę przez spławiczek. Tak, mam? Mam. I teraz trzeba zawiązać tutaj tą końcówkę. No i dobra, tutaj. Jak już przeplataliście taką całą żyłkę przez spławik, proszę bardzo. No w sumie wiecie, żeby zostało oczywiście. O, stój tu. O, jest już bez końca prawie. To się wydaje, a tutaj jest koniec. I oto tutaj wiążecie na samym końcu ten koniec żyłki, taki pierwszy koniec żyłki, jakby tak to powiedzieć. Możecie słupem, możecie przypłonem, od was to już zależy. Ja wiążę w taki inny sposób, taki trochę inny, bym powiedział. Więc ja zawiążę i za chwilę zaraz wracam. Dobra, że mamy już zawiązane to wszystko, tutaj mamy już na końcu zawiązane. To oczywiście nie jest taka pętelka, tak wygląda. To może tam nie widzicie, czy tam widzicie.
Teraz o, kurde, bierzemy haczyk i wiążemy drugą końcówkę. No wiecie, wiążemy haczyk do tego, do tej linii, do żyłki. Do żyłki oczywiście. No i teraz jak już zawiązaliście ten haczyk, męczyłem się z nim tyle, że wymyśliłem sobie piosenkę i doprowadziłem mnie to do nowego talentu, ale to już nieważne. Teraz bierzemy sobie gumkę jakąś, nieważne jaką, czy to będzie jakaś gumka, czy to będzie stoper, czy to będzie, nie wiem, jakaś gumka taka do spławików, kurde, czy jaka, nieważne, to już wasza. Akurat mam gumkę, recepturkę, bo nie mam tego ani tego. Więc pozdro. Sorry. I tyle. Jak już zawiążecie sobie gumeczkę, no, o, koniec. Tutaj. O. Jeszcze możecie tutaj sobie doplątać. Tak ładnie. To ładnie nic nie puszcza, proszę bardzo sobie, kurde, zobaczyć, puszcza jak cholera. Więc ja to może zawiążę tak sobie już sam tego. No jak to już zrobiliście już tam na własne sposoby, tam te stopery i nie stopery, tam te no, gumki inne i ten nie inne tam. Do tego już zrobiliście to coś tutaj nie pykło. A nie, jednak pykło, trzeba tak zrobić. Dobra. To bierzemy teraz ołów. Ołów będzie bardzo fajny tutaj. I żeby obciążyć nasz haczyk, żeby spadł, bo to taki leciutki haczyk nam se spadnie. Taki haczyk nam spadnie, tak na dół, że on ledwo wytrzymuje napięcie żyłki. Takie trochę grubsze, jak ja tutaj mam. Tutaj to już sobie dopasujecie tam obciążenie, jakie byście tutaj sobie wybrali. Ja ogólnie wolę to robić kombinerkami. Tak, tego mnie palce później bolą. Polska język, trudny język. O, proszę bardzo. No i to później sobie tam dopasowujecie, jaki tam ciężar, jakie tam wszystko.
Chyba cały ciężar. Ła, patrzcie. Czekajcie, potem się. Słuchajcie, nawet tutaj nie wiem, czy to widać, tak? Ale no. Za ostrość kamera nie chce łapać. Ale no to tak ścisnąłem, że są takie kreseczki jakby na tym. Tam sobie dopasujecie, ja sobie dam jeszcze jedną, taką, trochę większą. Nie, trochę mniejszą. I siup. Sekund. O. Oj, czekaj, bo to nie ta strona, dobra strona. Wkładaj się tam. Wkurza mnie to. No to ta kulka też jest lekko spłaszczona, bym powiedział. Nie wiem, czy to widać, ale taka lekko spłaszczona. I lekko taka... Taka lekko, taka dziwna, ale no. I oto jest właśnie taki efekt końcowy. Ja teraz wam pokażę, jak to wygląda tak ogólnie.